W laptopach coraz częściej spotykamy takie oto złącza. Są to U S B C, ale czy to na pewno zwykłe U S B C? Mają przecież taką ikonkę piorunka. Okazuje się bowiem, że jest to złącze w standardzie Thunderbolt cztery. Ale co to właściwie jest za standard? Jakie funkcje oferuje? No i dlaczego może Wam się przydać? O tym wszystkim opowiem w dzisiejszym odcinku na kanale TechnoStrefa. Zapraszam serdecznie do oglądania. W odpowiedzi na pytania, czym jest standard Thunderbolt cztery i czym właściwie różni się od zwykłego U S B, pomoże mi ten laptop, czyli M S I Prestige czternaście Evo z certyfikatem Intel Evo, a firma Intel jest partnerem dzisiejszego odcinka. Skąd w ogóle wziął się standard Thunderbolt i jak kiedyś wyglądał, bo jego dzisiejsza forma jest zupełnie inna od tej pierwotnej. Historia tego standardu sięga dwa tysiące jedenastego roku, kiedy to Intel wraz z Apple zaprezentowali pierwszą wersję Thunderbolta. Wykorzystywał on wtedy złącze Mini DisplayPort i oferował przesył danych na poziomie dziesięciu gigabitów na sekundę. Z kolei w dwa tysiące trzynastym roku pokazano nową generację, czyli Thunderbolt dwa. Najważniejszą zmianą było podwojenie prędkości przesyłu danych, która wtedy wynosiła dwadzieścia gigabitów na sekundę. W roku dwa tysiące piętnastym Intel zaprezentował standard Thunderbolt trzy, który był obecny na rynku przez kolejne pięć lat. Wtedy znów podwojono przesył danych aż do czterdziestu gigabitów na sekundę, ale nie tylko. Zmieniło się także złącze, z którego dotychczas korzystano i zastąpiło je nowe U S B typu C, znane choćby ze smartfonów. Dlaczego zmieniono złącze? Z kilku powodów. Po pierwsze, U S B C jest znacznie bardziej uniwersalne. Po drugie, stało się standardem wśród laptopów, co z kolei przełożyło się na to, że różnego rodzaju akcesoria i peryferia także zaczęły korzystać z U S B typu C. No a po trzecie, dlatego, że standard Thunderbolt nie służył już tylko do przesyłania danych, ale także na przykład do podpięcia ekranu cztery K czy karty sieciowej o przepustowości do nawet dziesięciu gigabitów na sekundę. No i oczywiście również ładowania laptopa z mocą nawet stu watów. Szczególnie ta ostatnia informacja jest warta podkreślenia, bo możliwość szybkiego ładowania laptopa za pomocą uniwersalnego złącza U S B C rozwiązuje od tak wszystkie problemy z kompatybilnością ładowarek. Zatem jeżeli macie Thunderbolta w swoim laptopie, to do ładowania możecie użyć dowolnej kostki ładującej, o ile moc tego zasilacza jest wystarczająca do waszego modelu laptopa. W tym momencie dochodzimy do roku dwa tysiące dwudziestego, w którym firma Intel zaprezentowała najnowszą generację swojego super szybkiego standardu, czyli Thunderbolt cztery. Prędkość przesyłu danych się co prawda nie zmieniła i pozostała na poziomie czterdziestu gigabitów na sekundę ustalonym przez trzecią generację. Zmianie nie uległy także maksymalna moc ładowania czy możliwość podpięcia szybkiej karty sieciowej.
Dlaczego zatem Thunderbolt cztery jest tak długo wyczekiwaną rewolucją? Ano dlatego, że być może nie zmieniła się sama czysta specyfikacja tej technologii, ale zmieniły się wymagania względem producentów, czyli na przykład twórców akcesoriów. W przypadku trzeciej generacji tego protokołu maksymalna przepustowość była ustanowiona na poziomie czterdziestu gigabitów na sekundę, ale minimalna mogła już wynosić zaledwie szesnaście gigabitów na sekundę. To oczywiście wciąż więcej niż na przykład standardowe U S B cztery, którego minimum to dziesięć gigabitów na sekundę. No i tutaj od razu widać przewagę Thunderbolta nad zwykłym U S B. Jednak Thunderbolt w wersji czwartej mocno wywindował poprzeczkę. W tym wypadku minimalna prędkość przesyłania danych musi wynosić nie mniej niż naprawdę pokaźne trzydzieści dwa gigabity na sekundę. Po tej krótkiej historii zapewne już wiecie, czym jest Thunderbolt. Jest to, krótko mówiąc, super szybki standard przesyłania danych wszelakiej maści. No ale pewnie zapytacie, po co komu takie prędkości? Przecież większość użytkowników standardowe pięć czy dziesięć gigabajtów na sekundę w zupełności wystarcza. No i macie trochę racji, ale też trochę się mylicie. Mowa tutaj jest o pojedynczym porcie Thunderbolt cztery. Ta przepustowość tyczy się właśnie pojedynczego portu. I taki jeden port jest w stanie zastąpić każde inne złącze, a czasami nawet kilka takich złączy naraz, jeżeli użyjecie odpowiedniego adaptera. Dzięki takim akcesoriom możecie korzystać z wielu urządzeń jednocześnie, podpinając je de facto do jednego portu i dzieląc tę wysoką przepustowość pomiędzy różne urządzenia, różne akcesoria, które podłączacie do komputera. Przykładem zastosowania Thunderbolta może być podłączenie dodatkowego monitora, no bo nie zawsze taki ekran w laptopie po prostu do pracy wystarcza. Dzięki czwartej generacji Thunderbolta jesteście w stanie do takiego laptopa podłączyć dwa ekrany w rozdzielczości cztery K lub jeden osiem K. Oczywiście będą one działać w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. I tak, do jednego portu Thunderbolt możecie podłączyć dwa ekrany. Nie do dwóch portów, tylko do jednego. To jest bardzo ważne. No a do tego dochodzi jeszcze opcja rozszerzenia dostępnych w laptopie portów i niejako rozgałęzienia ich na inne. A to wszystko za pośrednictwem jednego przewodu U S B C. Takich adapterów na U S B C jest zresztą cała masa. Mogą mieć wbudowany czytnik kart pamięci, złącze H D M I czy Ethernet lub choćby dodatkowe porty U S B typu A. Jednak to wciąż nie wszystko. Jest jeszcze jedna dość istotna rzecz, o której jeszcze Wam nie wspomniałem. Thunderbolt cztery wykorzystuje do swojego działania magistralę P C I Express oraz specjalny kontroler. I jeżeli mówimy P C I Express, to na pewno możecie skojarzyć to z pewnymi przedmiotami, które teraz jest bardzo ciężko kupić. Właśnie dzięki magistrali P C I Express Thunderbolt cztery osiąga tak niesamowicie wysokie prędkości, a na dodatek może komunikować się bezpośrednio z procesorem.
Ale co to daje? Za pomocą standardu Thunderbolt i złącza U S B C do mobilnego i ultralekkiego laptopa, taki jak ten, z całkiem wydajnym procesorem, możecie podłączyć potężną zewnętrzną kartę graficzną i grać na takim niepozornym laptopie w wymagające gry. Ale to jeszcze nie wszystko, bo za pomocą Thunderbolta możecie do laptopa czy innego komputera, który wspiera ten standard, podłączyć piekielnie szybki zewnętrzny dysk S S D albo nawet całą macierz dyskową o ogromnej pojemności kilku czy nawet kilkunastu terabajtów. Kiedyś taką macierz trzeba było podłączać za pomocą zwykłej skrętki internetowej o przepustowości czterdzieści razy mniejszej niż ta, którą oferuje Thunderbolt cztery. Możliwości, jakie oferuje ten standard, przydadzą się przede wszystkim w pracy kreatywnej. W momencie, kiedy pracujecie na przykład na ogromnych plikach wideo, to perspektywa przenoszenia surowego materiału o wielkości na przykład siedmiuset gigabajtów, no cóż, może spędzać sen z powiek. O ile w ogóle w laptopie macie tyle wolnego miejsca. Na szczęście z dyskiem zewnętrznym podłączanym za pośrednictwem złącza Thunderbolt cztery wcale nie musicie tego robić. Mając odczyt i zapis porównywalny z wbudowanym dyskiem systemowym, a czasami nawet wyższy jest taki zapis i odczyt, to całą obróbkę możecie przeprowadzić bezpośrednio na zewnętrznym dysku lub macierzy, a na komputerze pozostawić jedynie efekt końcowy. To samo zresztą tyczy się chociażby obróbki zdjęć czy przechowywania plików w ogóle. Thunderbolt cztery przychodzi z pomocą także, jeżeli potrzebujecie zamienić takiego niewielkiego czternastocalowego laptopa w pełnoprawną stację roboczą. Montaż czy obróbka zdjęć na małym ekranie nie dla każdego będzie komfortowa, ale dzięki standardowi Thunderbolt możecie za pomocą zaledwie jednego portu U S B C podłączyć do takiego laptopa dwa monitory cztery K lub jeden osiem K, jak już zresztą mówiłem. Do tego dokładacie zewnętrzną myszkę oraz klawiaturę i voila! Stacja robocza gotowa. Zresztą do adaptera, który pozwala Wam podłączyć dwa monitory, możecie także wpiąć inne akcesoria, jak na przykład dysk zewnętrzny. Z kolei po skończonej pracy po prostu odpinacie jeden przewód od laptopa i możecie zabrać go ze sobą. Warto zwrócić uwagę, że na rynku znajdziecie całą masę różnego rodzaju adapterów i przejściówek, które rozszerzają możliwości Thunderbolta cztery, a w tym są także specjalne stacje dokujące z naprawdę pokaźną ilością złączy i rozwiązaniami dedykowanymi właśnie do łatwej zamiany laptopa w stację roboczą. Obecność standardu Thunderbolt cztery w laptopie gwarantuje odznaka Intel Evo. Zadaniem tego certyfikatu jest zagwarantowanie, że każdy komputer przenośny, który go ma, musi oferować nie tylko wysoką wydajność, ale i spełniać rygorystyczne normy dotyczące na przykład wyposażenia, wzornictwa czy czasu pracy na baterii. Laptop, by w ogóle mógł walczyć o uzyskanie odznaki Intel Evo, musi być przede wszystkim wyposażony w procesor Intel Core i pięć lub i siedem z jedenastej generacji wraz z układem graficznym Iris Xe.
Te układy gwarantują odpowiedni zapas mocy w pracy i najbardziej wymagających programach do obróbki zdjęć, filmów czy dźwięku. Swoją produktywność możecie dodatkowo podkręcić dzięki możliwościom portu Thunderbolt cztery, któremu poświęcony był ten cały odcinek. Jego obecność jest kolejnym z wymagań do otrzymania przez danego laptopa certyfikatu Intel Evo. Poza tym na pokładzie certyfikowanego komputera nie może zabraknąć karty sieciowej obsługującej standard Wi-Fi sześć, który jest obecnie najszybszym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o transfery w formie bezprzewodowej. Odznaka Intel Evo informuje Was też o czasie pracy na baterii danego modelu laptopa. Minimum to dziewięć godzin pracy bez dostępu do ładowarki. Z kolei podłączenie laptopa na trzydzieści minut do szybkiego ładowania gwarantuje kolejne cztery godziny pracy na baterii. A w dzisiejszym odcinku pomógł mi laptop M S I Prestige czternaście Evo, który uzyskał wspomniany certyfikat. Wyposażono go w czternastocalowy ekran I P S o błyszczącym wykończeniu i rozdzielczości Full H D. Na pokładzie laptopa znalazł się procesor Intel Core i siedem jedenastej generacji wraz z układem Iris Xe. Do tego szesnaście gigabajtów pamięci RAM D D R cztery, która ma gwarantować szybką i efektywną pracę, bo również ma wysokie taktowanie. Dopełnieniem całości jest dysk S S D w standardzie M dwa, w naszym przypadku o pojemności pięćset gigabajtów. W tym laptopie M S I podoba mi się jeszcze to, że zobaczcie, po pierwsze on jest taki mega smukły i mega ładny, bo ma taki, takie matowe wykończenie granatowe, mi się bardzo podoba, ale zobaczcie to. Jak go sobie otworzymy, to matryca podnosi nam tutaj obudowę laptopa, dzięki czemu mamy lepsze chłodzenie. No, wymyślili to inżynierowie z Tajwanu. Całkiem, całkiem przemyślanie. I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Opowiedziałem Wam, czym jest standard Thunderbolt i jak można go wykorzystać w praktyce. Dla mnie ten standard to przede wszystkim uniwersalne złącze, do którego mogę podpiąć wszystkie potrzebne urządzenia, dodatkowe urządzenia, które podłączam do komputera, ale także dzięki temu złączu mogę szybko ładować mojego laptopa i dowolną ładowarką, co jest bardzo wygodne. A co Wy sądzicie o tym standardzie? Czekam na Wasze opinie i pomysły, jak moglibyście wykorzystać go w swoim życiu codziennym lub w pracy. A jeżeli ten film Wam się podobał i uważacie go za przydatny, to zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie go, no i subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów. Mówił do Was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa!